Cześć, witajcie w nowym vlogu, który wprawdzie już był na moim kanale, bo temat podjęłam, ale wróciłam po raz kolejny z tym tematem, ponieważ te rzeczy przydają mi się, przydadzą się i Wam. Rzeczy ponadczasowe, klasyczne, uniwersalne, które warto mieć w swojej szafie, bo się po prostu sprawdzają. I z tych rzeczy, które mówiłam jakiś czas temu we vlogu, jedna rzecz się powtórzy, bo jest ważna. Natomiast cała reszta jest nowa, ale w mojej szafie nie taka nowa, sprawdzona, więc polecam i Wam. Na początek słuchajcie, coś co mam na sobie, coś co warto mieć w swojej szafie, coś co się przydaje, coś w czym każda kobieta po prostu wygląda pięknie. To jest błękitna koszula. Błękitna koszula, którą ja mam na sobie, to jest akurat Adolfo Dominguez z przeceny z Hiszpanii, którą uwielbiam, ale niestety muszę sama też kupić drugą taką niebieską, błękitną koszulę, bo zauważyłam, że jest mała plamka, więc tutaj zasłaniam, słuchajcie, włosami. No niestety jakaś się przydarzyła. Natomiast koszula błękitna, niebieska to jest must have każdej kobiety. W kolorze takim niebieskim, który mam na sobie, każda kobieta będzie pięknie wyglądała i warto mieć. Mogą to być stylizacje z taką koszulą bardziej luźne, bardziej takie casualowe, ale też eleganckie do pracy. Tylko ta koszula musi być Waszą drugą skórą, o czym też już mówiłam. Musi być Wam w niej wygodnie, musicie się komfortowo czuć, tak jak ja w tej. No tylko z plamką to już mniejszy komfort, więc też muszę poszukać drugiej błękitnej. Słuchajcie, kolejna rzecz, o której ja wprawdzie mówiłam w poprzednim vlogu, ale to jest rzecz, do której jeszcze bardziej przekonała mnie obecna tu Karola, że to ja muszę mieć w swojej szafie i ona mi to kupiła i jestem jej bardzo wdzięczna i ja Wam też to polecam. To jest, słuchajcie, biała oversize'owa koszula. Wprawdzie mówiłam, ale ja wreszcie mam tę idealną, to jest z Zary, taka bardzo duża, ale taką koszulę białą, oversize'ową można nosić na różne sposoby i mogą nosić taką koszulę kobiety w różnym rozmiarze, czy 34, czy 46 i będą świetnie wyglądały, bo ja widziałam wiele kobiet w większym rozmiarze, w białej, oversize'owej, dużej koszuli i one wcale nie wyglądały na większą, tylko to trzeba już sobie dobrze dograć jakimś naszyjnikiem, czarne spodnie będą do tego fajnie pasowały i też trzeba wiedzieć, jak ją nosić, czyli na przykład włożyć z jednej strony, może całą włożyć, a może luźno, zobaczyć, jak to do naszej sylwetki będzie wyglądało. Świetna rzecz, świetna rzecz, która się przydaje, może z apaszką, może z jakimś dużym szalem, ale biała, oversize'owa koszula dziewczyny to jest coś, co trzeba mieć, tylko też musicie się czuć w niej komfortowo, bo to jest koszula, a z tymi koszulami to różnie bywa. Słuchajcie, idziemy dalej. Kolejna rzecz, która mi się sprawdza, którą ja, dziewczyny, Wam bardzo polecam, w której kobiety pięknie wyglądają, ale trzeba się przekonać, przekonamy się tylko, kiedy my to założymy i spróbujemy. To jest, słuchajcie, garnitur. Kobiety w garniturach wyglądają naprawdę fajnie. Wyglądają mocno, wyglądają na takie pewne siebie, ale garnitur nie trzeba go od razu postrzegać jako taki uniform do pracy, bo garnitur może być też taki, słuchajcie, luźny. Zobaczcie, ja mam z 303 Avenue, polska marka. Jest to garnitur, który odkupiłam od koleżanki na wyprzedaży międzysąsiedzkiej, bo ona już kupiła go i nie nosiła. To jest, nie jest to czarny, nie jest to szary, jest to taki coś pomiędzy. Garnitur, który mogę nosić do butów na obcasie, ale mogę też nosić do butów sportowych, bo o to chodzi w tych garniturach, że musicie sobie taki sprawić, którego możecie nosić na różne sposoby. I ten mój z 303 Avenue właśnie taki jest. Słuchajcie, garnitur do Adidasów ma też pasować i można śmiało nosić. Ja mam też ten drugi, ukochany mój z Patrizia Aryton, jasny. Taki śmietankowy, nie śmietankowy, taki, o, taka wanilia. Ja go bardzo lubię, ja go właśnie noszę na różne sposoby, czy ze szpilkami, pokazywałam go już wielokrotnie, czy właśnie z butami sportowymi. Mam też w kratkę taki jeden komplet garnitur i uwielbiam i polecam i Wam, bo to się przydaje. Można nosić razem, można nosić oddzielnie, właśnie na sportową, na elegancko. Fajna rzecz, ale to też musicie się w tym dobrze czuć w takim garniturze. Kolejna rzecz, którą ja polecam, wspominałam o tym, jest mi z tym dobrze, miło, uwielbiam to mieć. To jest to, co dziewczyny też musicie mieć, jest to szal. Szal, słuchajcie, którym się otulicie, szal, który sprawi, że będzie pachniał waszymi perfumami, będzie Wam milutko w te szaro-burę dni. Szal niekoniecznie musi być to Gucci, ja mam Gucci, Louis Vuitton, akurat u mnie tak się przytrafiło, że to są szale markowe. One są fajne, bo są z dodatkiem jedwabiu. Ten się oczywiście zaciąga, żeby była pełna jasność, ten mi się jeszcze nie zaciągnął, ale ze mną to wiecie, tu plamka, tu zaciągnięcie, to u mnie tam pewnie też coś się wydarzy. Wspaniała rzecz, którą się można otulić, wspaniała rzecz, którą można, nie wiem, wziąć w podróż i się otulić w samolocie takim szalem, ja tak zawsze robię, narzucić na głowę, jak pada deszcz. Fajnie mieć taki szal. Miło, kiedy jest to szal z dodatkiem jedwabiu, wtedy nosi nam się jeszcze lepiej. Warto taką rzecz w swojej szafie mieć. Kolejna rzecz, którą ja bardzo lubię i którą Wam polecam i którą warto też, żeby tam gdzieś znalazło miejsce w Waszej szafie, w szafie z butami, to są takie, słuchajcie, widać Karola, wsuwane buty. Buty, które Są, słuchajcie, ja mam akurat te z Massimo Dutti, są takie, które można je zamienić na szpilki w pracy, jak już jesteśmy bardzo, bardzo zmęczone, mamy stopy, albo można nadać takiej nutki małej elegancji dzięki takim butom, zamieniając je na przykład na buty sportowe. I takie wsuwane buty to jest coś, co nasze mamy nosiły. One były takie może no mniej modne, takie może bardziej nie do końca mi pasowały, ale jak znalazłam te z Massimo Dutti, polubiłam, pokochałam, noszę je i są fajne. Nawet widzicie, zamiast baletek albo właśnie do takiego nagrania bardzo mi pasują i są wygodne. I to jest fajna rzecz właśnie w pracy zamiast szpilek na chwilę zamienić i dalej jesteśmy eleganckie, czy właśnie zamiast sportowego looku, to takimi butami ten look staje się taki odrobinę bardziej elegancki. Kolejna rzecz, którą ja polecam, że warto mieć, ja to odkryłam niedawno, ja w tym wyglądam pięknie, mało tego, każda kobieta w tym wygląda pięknie, to będzie sweter w takim, a nie innym, dokładnie tym kolorze. Słuchajcie, jest to piękny, niebieski, głęboki, nie lazurowy, ale taki morski, taki kolor, w którym i ja, i Karola, i każda inna kobieta będzie wyglądała pięknie. Zobaczcie, no jestem taka ładna i tak w tym niebieskim, no bo ja już znam swoją paletę barw, natomiast ten kolor dodaje mi urody. I ja już to sprawdziłam tyle razy na przykładzie tego swetra i taki sweter z dodatkiem kaszmiru byłoby fajnie, ale niekoniecznie. Poszukajcie w sieciówkach i założę się, że każda brunetka, każda blondynka, każda ruda dziewczyna czarna w tym kolorze będzie wyglądała pięknie. Nie ma dziewczyny, która w takim kolorze by wyglądała źle. Najlepiej właśnie, żeby to był jakiś taki fajny sweter, kiedy chcecie się ożywić w bardzo słaby, nieżywy dzień. To tym kolorem podkręcicie. Mój jest oczywiście z Patrizii Aryton, taki oversize'owy, bo ja pod spodem noszę koszulę, dzięki temu tego swetra, ten sweter mogę prać rzadziej, no bo to, co mam pod spodem, piorę, a ten sweter go oszczędzam, żeby jak najrzadziej prać, żeby mi się tutaj nic z nim nie stało, bo go bardzo, bardzo lubię. Słuchajcie, idziemy dalej. Jeśli chodzi o rzeczy, które warto mieć, dziewczyny, kolejną taką rzeczą ponadczasową na lata, którą warto mieć i Wam się przyda wielokrotnie, <laughs> cały czas, bo mi się przydaje cały czas, to jest dobrej jakości dres. I nie mówię tu o dresie, dziewczyny, w którym Wy jesteście w domu, rozciągniętym, starym, bo każda z nas taki ma, tylko o dresie, w którym Wy możecie iść po wiadomo po co. Karola, po co? W takim dresie możesz iść?
Nie mam dźwięku, ale po bułki.
Po bułki. Karola mówi po bułki, oczywiście.
Dres, w którym będziecie wyglądały fajnie, sportowo, na luzie, ale dres, w którym nie będzie wstydu wyjść z domu. I teraz tak, nie postrzegajmy tego dresu przez jakąś rozciągniętą, dużą bluzę bawełnianą i jeszcze większe spodnie joggingowe, tylko można sobie ten dres, zobaczcie, tak zestawić, tak jak ja. To jest taki dres, golf dress i do tego mam spodnie. Słuchajcie, oj, przepraszam, takie spodnie z sznurkiem, z gumką w pasie. I słuchajcie, dla mnie to jest pojęcie dresu. No ja mam oczywiście z mojej ukochanej Preski, mam też taki w kolorze karmelowym i bardzo lubię. Dres może być też z weluru. Taki dres, w którym Wy będziecie dobrze wyglądały i dobrze się czuły i taki dres, w którym nie będzie wstydu wyjść z domu. I mówię Wam, dziewczyny, to się przydaje, tylko nie ten rozciągnięty, ten domowy, ten byle jaki, tylko właśnie taki lepszy na wyjście do sklepu przydaje się i warto mieć. Kolejna rzecz, której ja nie mam, a żałuję, a chciałabym bardzo mieć, a muszę wspomnieć o tym i ja to kupię w 2021 roku, to będzie, słuchajcie, marynarka w kolorze karmelowym, która pięknie zagra, Karola kiwa głową, z tą oto niebieską koszulą. Piękne zestawienie, uwielbiam. Czy właśnie taka karmelowa marynarka w zestawie z białym topem, białym podkoszulkiem też będzie świetnie. Nie mam takiej, mam wprawdzie bardzo dobrą granatową, już ma wiele lat, lubię ją. Taka zwykła, klasyczna, chodzi mi o dokładnie taki, słuchajcie, fason. Nic jakiegoś tam pokręconego, szałowego. Zwykła taka marynarka, dla jednych może być rzeczywiście granatowa. I ja jednak chciałabym taką w kolorze karmelowym. Wiem, że mi się przyda na wiosnę i taki zakup poczynię już niedługo. Ostatnia rzecz, którą warto mieć w swojej szafie, która się przydaje, to jest, słuchajcie, ja to odkryłam niedawno i ja Wam też polecam coś takiego kupić i mieć. 2, 3, 4. To są, słuchajcie, uwaga, ubierające bluzki. Bluzki, które sprawią, że jak tylko ją założycie, już jesteście, macie całą stylizację na sobie i ta bluzka załatwia, słuchajcie, całą stylizację. Bluzka, którą ja ostatnio kupiłam w Massimo Dutti, wiem, że wiele z Was też kupiło. Bluzka, która ubierająca, bo tu się coś dzieje, bo jest ten rękaw, bo jest ładne, eleganckie tutaj wykończenie pod szyją i ja ją zakładam i już mam stylizację, już jestem, już się czymś wyróżniam. Mam jeszcze taką jedną bluzkę, którą Karola mi oczywiście wynalazła, Chloe, taka piękna. Piękna bluzka i ona tutaj z kolei też ma te rękawy, które dodają uroku z przezroczystościami. Też się pojawia u mnie na kanale, bardzo ją lubię. Zakładacie i już się coś dzieje. No i oczywiście tę czerwoną też już znacie, Sylwii Majdan, projektantki polskiej, też rękaw, kolor i też od razu jestem ubrana i coś się dzieje. I taką bluzkę, która nie wiem, może ma jakiś Coś tutaj pod szyją, jakiś żabot, jakieś falbany, właśnie jakiś taki większy rękaw interesujący. Dobrze mieć, bo nie macie pomysłu na co się ubrać, a musicie szybko wyskoczyć na ważne spotkanie. Ubieracie taką ubierającą bluzkę i jesteście ubrane. Dobra, ale się nagadałam. Dziękuję pięknie. Jeżeli się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich vlogów wskazówkowych, to też dajcie znać w komentarzu. Kończę, bo się rozgadałam. Całujemy, subskrybujemy, bo to mnie napędza do działania i do następnego razu. Pa!